Witam, witam naszych kochanych widzów. Dzisiaj robimy taki specjalny live. Łączymy się z Gdańskiem, z synem doktora Jaśkowskiego, Janem Jaśkowskim, bo jak ktoś nie wie, to muszę przypomnieć wam, że doktor Jerzy Jaśkowski znalazł się ponad tydzień temu w szpitalu w bardzo ciężkim stanie. No i przez te wszystkie ostatnie dni lekarze, no i wszyscy, którzy kochają doktora Jaśkowskiego, tutaj modlili się, walczyli o to, żeby przeżył, przetrwał. I dzisiaj rano rozmawiałem właśnie z Janem Jaśkowskim i mamy bardzo dobre wiadomości, czyli stan doktora się poprawia, ale o tym to już chciałbym, żeby powiedział sam Jan Jaśkowski. Witam cię, Janku. Słuchaj, jeżeli to...
Dzień dobry, dobry wieczór.
Tak, to jest najznakomitszy prezent pod gwiazdkowy stan twojego taty się poprawia, także powiedz nam, co się tak naprawdę dzieje, co się działo, co się dzieje i jakie są przewidywania.
Tak, to więc dzisiaj się dowiedzieliśmy, że stan się ustabilizował. Już w piątek były pierwsze objawy tego, że stan się stabilizuje. To dalej jest bardzo ciężki stan, natomiast przestał się pogarszać. Ustabilizował się, funkcja płuc się poprawia. Tata dalej jest pod respiratorem, dalej jest dializowany, także nerki nie działają, płuca jeszcze nie działają. Nie wiadomo, co się dzieje do końca z jelitami, natomiast przynajmniej wiemy, że się nie pogarsza i że ta wymiana oddechowa jest znacznie lepsza niż była jeszcze kilka dni temu. Teraz dzisiaj dostaliśmy informację też, że jeżeli się nic nie zmieni, to jutro będą tacie wykonywać tracheotomię. To jest zrobienie takiej dziurki tutaj, żeby włożyć rurkę bezpośrednio do tchawicy, żeby już nie była przez usta, bo to jest bardzo niekomfortowe dla pacjentów i wtedy pacjenci muszą być utrzymywani w śpiączce farmakologicznej. Natomiast jeżeli się uda zrobić tą tracheotomię i wszystko będzie w porządku, się uda zaintubować w ten sposób, to lekarze będą starali się tatę wybudzić. Może jutro, może pojutrze. Natomiast to jest kolejny ważny krok, ponieważ jeżeli się uda wybudzić, to można próbować wtedy pacjenta już zacząć rehabilitować i to będzie teraz bardzo ważne. Oczywiście, tak jak mówię, no to jest jeszcze bardzo długa droga przed nami, to będzie kilka miesięcy rehabilitacji, rekonwalescencji, dochodzenia do siebie. Nie wiadomo, na ile te płuca dojdą do siebie, nie wiadomo, co będzie z tymi nerkami, nie wiadomo, co będzie z jelitami, ale już wiemy, że jest tak spokojniej, że już nie ma tego bezpośredniego zagrożenia życia. Chociaż niestety, no, infekcja w każdej chwili może się przypałętać, tata ciągle przyjmuje jakieś antybiotyki.
I w tym stanie zdrowia niestety to każda taka infekcja może być zagrożeniem życia. Tutaj zresztą muszę dodać, bo cała ta rehabilitacja, cała ta rekonwalescencja, to dochodzenie do siebie będzie znacznie utrudnione niestety przez odpowiednią masę. <laughs> Tu pewnie po świętach tego live'a wykasujemy, bo mnie tata wydziedziczy, jak się dowie, jak go obgaduję, ale no prawda jest taka, że ta tusza była ogromna i to znacznie utrudnia teraz rehabilitację, rekonwalescencję i samą tą mechanikę oddychania. Także niech to będzie lekcja dla nas wszystkich, że zioła ziołami, suplementy suplementami, ale odpowiedni ruch, odpowiednia waga to jest jednak podstawa. Dlatego dbajcie o siebie i pilnujcie się, żeby się tak nie zaniedbać. No i tyle, no to mówię, to jest duży krok do przodu, ale tak jak lekarze powtarzają, zawsze jest krok do przodu, krok do tyłu. Tutaj ciągle jest jeszcze dużo niewiadomych i ciągle jest ten stan bardzo poważny.
Także jak doktor wróci do domu, to dieta. On zawsze mówił, że jego żona Danusia bardzo dobrze gotuje, <laughs> dlatego nie może się powstrzymać od jedzenia, ale chyba będzie dieta, właśnie ćwiczonka. Także ty jesteś akurat specjalistą w tym, także rehabilitacja, myślę, że to nie będzie problemu z rehabilitacją.
Wiecie, jak to jest? Szewc bez butów chodzi, nie? Z jakiegoś powodu jednak rodziny się nie leczy i to między innymi dlatego, że rodziny nikt nie słucha.
No tak.
Możecie mieć najmądrzejszego lekarza w rodzinie, a i tak go nie słuchacie. Powie wam ktoś obcy coś takiego i zaraz coś tam dociera. No ale nie, tym razem to myślę, że już będziemy musieli naprawdę się tu ostro zabrać za tatę i go przypilnować, dopilnować i systematycznie działać, bo widać, że to nie są przelewki.
Tak, tutaj masz ty i doktor i cała twoja rodzina ma dużo życzeń zdrowia dla naszego doktora kochanego nieustannie w modlitwie. Właśnie bardzo dużo ludzi modliło się za zdrowie doktora. Myśmy w tamtą środę zrobili z pastorem Arturem Pawłowskim taki live z modlitwą specjalnie przeznaczoną dla doktora. Także wszystkim dziękujemy ludziom za to, co zrobiliście, za myśli, za dobre właśnie wysyłanie tej energii, modlitwy, żeby wszystko zakończyło się jak najlepiej. Tutaj Barbara Pela pyta, dobre wiadomości, aby organy zaczęły pracować same, mamy nadzieję. Czy to jest możliwe, żeby zaczęły pracować same?
Myślę, że nerki jak najbardziej, znaczy wszystkie organy tak. Nie wiemy, jak duże jest uszkodzenie jelit tak naprawdę. Na angiografii przepływ krwi był prawidłowy, natomiast nie wiemy, jak duże było uszkodzenie w czasie samej tego rozwarstwienia aorty. Nerki myślę, że tak, zresztą no nerki no nawet nie na dializie to można żyć, więc to pewnie będzie najmniejszy problem. Płuca dochodzą do siebie, widać, że znacznie, znacznie się poprawiła ta wymiana, te parametry wymiany gazowej są znacznie lepsze, także myślę, że tak. Chyba największą niewiadomą to są w tej chwili jelita, ale to zobaczymy, to się okaże. Wszystko się regeneruje i teoretycznie wszystko może wrócić do siebie, jeżeli nie doszło do zbyt dużego zniszczenia w trakcie tego rozwarstwienia, w trakcie tego niedokrwienia. Ale tego nie wiemy, to się okaże.
Ale mózg i serce, cała ta góra doktora jest okej, tak? Nie było żadnego zatoru, tam wszystko jest okej, tak?
Nic nam o tym nie wiadomo, o tak, przynajmniej w tej chwili.
Mhm.
Tego nigdy do końca nie wiadomo. Było bardzo dużo skrzepów i niestety wiemy, że na przykład nogi były niedokrwione przez dłuższy czas. To między innymi spowodowało uszkodzenie mięśni, a to uszkodzenie mięśni, znaczy w czasie uszkodzenia mięśni jest wydzielana taka substancja, która spowodowała uszkodzenie nerek. I to między innymi był duży problem, także nie samo to rozwarstwienie, ale jeszcze to uszkodzenie mięśni. Także do końca to tam nie wiemy, co się stało. No, liczymy na to, że akurat tam nic się złego nie stało.
A tutaj Karolka K. pisze, czyli jednak aorta była uszkodzona, bo w sumie to nie mieliśmy dokładnych info, czyli a możesz się podzielić z nami, co się tak naprawdę stało, dlaczego Jurek znalazł, doktor Jerzy Jaśkowski znalazł się w szpitalu?
Rozwarstwienie aorty. Doszło do rozwarstwienia aorty. Aorta jest zbudowana z jakby trzech warstw i to rozwarstwienie spowodowało, że te ścianki aorty się odseparowały od siebie. To powoduje bardzo duże zaburzenia turbulencji krwi, to powoduje zakrzepicę i niedokrwienie. I to była pierwotna przyczyna, która spowodowała, mówię, niedokrwienie nóg. Niedokrwienie nóg spowodowało uszkodzenie mięśni nóg, uszkodzenie mięśni spowodowało uszkodzenie nerek, uszkodzone nerki też miały wpływ na płuca i w zasadzie całą resztę organizmu. Doszło do dużego obrzęku płuc i to wszystko razem się skumulowało. Ale podstawą zaczęło się od rozwarstwienia aorty.
Mhm, dobrze. Benedykta, siostra, otaczamy sercem i modlitwą kochanego doktora oraz całą rodzinę. Pozdrawiamy serdecznie. Jeden prezent pod choinkę, pan doktor się obudzi i uśmiechnie. Tylko tego chcemy. Amen. <laughs> Także.
Tak, no ja muszę naprawdę wszystkim bardzo podziękować, bo tych wiadomości otrzymaliśmy mnóstwo.
I naprawdę jest tam bardzo, bardzo miło, że wszyscy tak pamiętają, tak dbają, tyle pozytywnej energii dostaliśmy, tyle słów wsparcia dostaliśmy, że czasami nie wiem, czy byłem bardziej wzruszony waszą reakcją, czy stanem ojca, ale naprawdę, naprawdę to było bardzo dobre, bardzo, bardzo pozytywne i ja w imieniu swoim i całej rodziny bardzo wam wszystkim dziękujemy za to, co robiliście, co robicie. Także życzę sobie, żeby było jak najwięcej tak pozytywnych ludzi na tym świecie.
Tak, to bardzo, naprawdę nasi widzowie są kochani, stanęli murem za doktorem i do tej pory śledzą jego stan zdrowia i wszyscy chcą, żeby jak najszybciej tutaj wyzdrowiał, dołączył do nas z powrotem. Ja wiem, że <laughs> będziecie z mamą limitować tutaj nawet ze mną spotkania, ale ja to rozumiem i zapewne to jeszcze długo, długo, kilka miesięcy potrwa, zanim zobaczymy doktora, ale zobaczymy. No, miejmy nadzieję, wierzmy w to, że zobaczymy. Nie? Tutaj
Tego się trzymamy.
wiesz co, może jeszcze zapytam ciebie, bo tutaj widziałem takie pytania, często się pojawiały, czy doktor miał jakieś symptomy, bo przedtem, bo myśmy mieli live w środę i doktor wyglądał super, nic w ogóle nie było, prawda, a tu nagle w sobotę, z piątku na sobotę musiał pojechać do szpitala i było dużo, ja miałem takich też e-maili, że otruto doktora, że to był atak na doktora. Nie sądzę, doktor już miał problemy wcześniej, więc to nie było takie, że tam był jakiś atak na doktora specjalnie, nie, zrobiony.
Nie, żadnego, no nie, żadnego ataku, żadnych takich rzeczy, żadnego zatrucia, otrucia nie było. No może tak nie znacie doktora, ale to nie jest człowiek, który gdzieś tam się skarżył czy narzekał, tak? To już musiałoby być naprawdę źle, żeby zaczął narzekać. Generalnie też tam raczej nie mówił o tym, że się źle czuje, nie chciał nikogo denerwować czy martwić, także to by musiało być już naprawdę źle, żeby coś powiedział. No i nie, w zasadzie do końca no, normalnie funkcjonował. Znaczy, było widać, że jest zmęczony, tak? To było widać ostatnio naprawdę i miał bardzo dużo pacjentów i chciał jeszcze pisać książkę, dokończyć książkę o nowotworach, bo to pisał. Także to wszystko razem gdzieś tam się kumulowało. No nawet wykłady, tak, to zajmuje czas, to trzeba przygotować, to trzeba trochę posiedzieć. Nawet nie wiem, czy to nie było właśnie w tę środę. W czwartek rozmawiałem, a tata mówił, że tak, siedzieliście dość długo akurat w środę, a potem jeszcze tata siedział do 4 rano i myślał, czy tam wszystko dobrze przekazał, czy coś nie powinien jednak zmienić. Także no był przemoczony, to było widać, że już jest zmęczony.
Być może to też gdzieś tam odbiło się, być może gdzieś to też się skumulowało, natomiast no, z tą aortą miał problem, chyba było 3 lata temu już, kiedy miał operację tętniaka. A niestety to jest tak, że ten tętniak pojawił się w jednym miejscu. Chirurdzy to zoperowali, co widzieli, że trzeba zoperować, natomiast nikt nie powiedział, że poniżej czy powyżej tego miejsca nie pojawi się kolejne takie uszkodzenie, no i niestety tak się stało. Także tak to jest z naszym zdrowiem.
Tak, właśnie, jak to było? Kochanowski w swojej fraszce powiedział, że kochane zdrowie, nikt się nie dowie, ile smakujesz, aż się zepsujesz.
Tak.
Ja tutaj mam też mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju podpowiedzi i chęci pomocy ludzi dla doktora różnego rodzaju nowymi technologiami, czy też jakimiś duchowymi no, leczeniami. Ja myślę, że to trzeba zostawić na razie i jak już doktor dojdzie do siebie, to może sam zadecydować, którą terapię by chciał przyjąć. Nie?
Ja myślę, że tak. To naprawdę uważam, że ta opieka w szpitalu jest bardzo dobra. Zresztą tutaj nasza akademia ma dość dobre notowania. Te oddziały anestezjologii, intensywnej terapii mają wysoką notę i mają dobrą opinię. Oni generalnie wiedzą, co robią. Na razie no nie mogę powiedzieć, nie mam żadnych zarzutów, nie mam te dziewczyny, no i zresztą chłopacy, te pielęgniarki, pielęgniarze, oni tam naprawdę zasuwają cały czas, tam jest dużo, dużo pacjentów, cały czas ktoś się przewija. Tata nie ma śladu praktycznie odleżyn, nie widzimy, żeby cokolwiek się tam działo, a to naprawdę samo przekładanie z boku na bok takiego ciężaru to nie jest prosta sprawa. Także myślę, że z tym poczekamy. Na razie zrobiliśmy wszystko, co uważamy za stosowne. I myślę, że no, to już w przyszłości będziemy myśleć o rehabilitacji, o tym, co można jeszcze włączyć, ale najważniejsze, żeby trochę doszedł do siebie, żeby ten stan zagrożenia życia ustąpił i wtedy będziemy myśleć, co jeszcze dalej można wdrożyć, jakie leczenie, jakie właśnie nowe technologie i tak dalej. Także tym się będziemy martwić, mam nadzieję, za kilka dni, jak wszystko dobrze pójdzie i wtedy sobie pomyślimy, co tu jeszcze można zastosować, co można zrobić. Ale dziękuję bardzo za wszystkie sugestie, bo no ja nie jestem specjalistą akurat od rehabilitacji takiej tego typu, także też dużo teraz czytam, dużo się dowiaduję. Na szczęście mam kilku znajomych, którzy się tym zajmują, także myślę, że jesteśmy w miarę na bieżąco.
Pomyliłem się. To nie kochane, a szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jak smakujesz, aż się popsujesz. No sorry, no ale można to. No, to tak dawno było teraz, że możemy zmienić już słowa.
Ten sens został zachowany.
Tak, tak. Janku, a czy ta operacja na tego tętniaka już załatwiła sprawę? Ona się udała? Ten rozwarstwienie tej aorty zostało zreperowane, tak? I tam już nie ma problemów.
Tak. Tam na razie nie ma problemu, nic o tym nie wiadomo. Robiono angiografię, to jest takie badanie tych tętnic i stwierdzili, że na razie jest wszystko ok. Aczkolwiek mówię, to niestety może w innym miejscu wystąpić i tego niestety nigdy się nie da przewidzieć.
Bóg czuwa nad naszym wojownikiem, to dzisiejszy żołnierz, lekarz wyklęty. <laughs> No, tak, no ja, doktor po prostu no, był, jest ciągle wojownikiem i tu bezkompromisowym. To doktor ciął jak żyletka wszystkie kłamstwa, <laughs> rozkładał na kawałki, także brakuje nam go w tej chwili, ale słuchajcie, dzisiaj mamy naprawdę dobre wiadomości. Janku, no po prostu jesteś takim, no, dla nas wszystkich przenosicielem dobrej wiadomości, dobrych nadziei i no, także życzymy tobie, całej rodzinie, twojej mamie, żonie, wszystkim no, pięknych, cudownych, radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Cieszę się.
No i jak tylko by się coś działo, to wiesz, to dawaj nam znać dobrego, złego to raczej nie chcemy słyszeć.
Jasne.
<laughs> Więc dzięki ci jeszcze raz za połączenie, za te zdanie tutaj relacji, co się dzieje z doktorem, bo mówię ci, tysiące, tysiące, a może i wiele tysięcy ludzi na całym świecie czekało na to, także dzięki ci jeszcze raz.
Wiem. Wiem, cieszę się, że mogę z dobrymi wiadomościami przed świętami przyjść i się z wami podzielić. Wiem, że bardzo dużo osób na to czekało. Może ojciec mnie nie wydziedziczy za to, ale <laughs> no, wiem, że na to czekacie. Tak czasami nawet się czuję jak część jakiejś wielkiej rodziny, więc to jest bardzo miłe. I wam także życzę przede wszystkim dużo zdrowia na te święta, spokoju. Dbajcie o siebie i nie przejadajcie się, ruszajcie się, <laughs> kiedy będzie tylko możliwość. No i mam nadzieję do zobaczenia z kolejnymi dobrymi wiadomościami już po świętach.
Dobrze, jak nie ma problemu, jak tylko powiesz, to wykasujemy ten live, żeby doktor Jaśkowski <laughs> nie widział go. Także, a wy w ogóle nie nagrywajcie tego i nie wrzucajcie gdziekolwiek, no bo go wykasujemy. <laughs> Bo zapewne dostanie nam się obu za to, <laughs> jak doktor oglądnie ten live. Nie? Ale to nic, to nic. Najważniejsze to, żeby się powrócił do nas jak najszybciej.
Przeżyjemy.
Aha, a jak już na przykład będzie wszystko dobrze, to jak myślisz, po jakim czasie może wyjść z tego szpitala? To będą tygodnie, dni? Nie wiadomo?
Bliżej, raczej miesiące.
Aha, także...
Znaczy, bo sam oddział intensywnej terapii to może być tam kilka tygodni, natomiast potem prawdopodobnie będzie na takim oddziale szpitalnym, gdzie dalej będzie, prawdopodobnie będzie pod respiratorem, będzie dializowany, natomiast tam już będzie ta rehabilitacja, bo to będzie potem najważniejsze, żeby dojść do zdrowia, ale to raczej myślimy miesiące. To nie będzie szybka rekonwalescencja.
Dobrze. Dobrze, także trzymajcie kciuki, módlcie się, wysyłajcie dobre energie. No my wszyscy kochamy doktora, także nie będę tu czytał już tych wszystkich serduszek i tych wszystkich wspaniałych wpisów na czacie, ale jeszcze raz dziękujemy wam za to. No i co, będziemy się żegnać. Jeszcze raz wesołych świąt i może jeszcze przed Nowym Rokiem się połączymy, zobaczymy, a jak nie, no to w następnym roku wszystko będzie lepsze.
Tego się trzymajmy.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego.
No, dziękujemy wam, kochani. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.